Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ech, taki piękny dzień, takie piękne słońce, że postanowiłem zabrać was do wody. Eee, no a przy okazji chciałem złożyć wszystkim życzenia noworoczne. No więc składamy. O! Dawno nie morsowałem, jakieś dwa lata. Kurde, zimna coś dzisiaj woda, ale słońce piękne. Uff. Najgorsze jest zawsze pierwsze trzydzieści sekund właśnie, żeby opanować ten oddech. No ale dzisiaj rekompensatą jest to piękne słoneczko. No więc tak w ramach trzydziestego pierwszego grudnia, może włączę sobie stoper, żebym widział, ile gadam. No, już jest dobrze. No, więc wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Eee, oby tylko telefon nie wpadł do wody. Eee, no. Pozdrawiam. Tutaj pani też przed chwilą morsowała. Eee, kuje, kuje trochę w ciało. Zimno, ale od tego jest. No ale od tego jest też Hunt Run, żeby wszystkim pokazać, że warto zamoczyć dupę. No i że jest całkiem fajnie i że nie jest to takie trudne, tylko trzeba się przełamać. Aczkolwiek te pierwsze morsowania to raczej zawsze, to chyba dzisiaj będzie trochę też poradnik. Pierwsze morsowania zawsze warto zrobić na lekko, yy, bez ciśnienia. Siema Izabela. No ja nie jestem przyzwyczajony, tak jak mówiłem, bo jakieś dwa lata nie morsowałem, a kiedyś morsowałem regularnie. No i trochę się suchar zrobiłem, że tak powiem, przez te ostatnie lata. Więc to na pewno też nie pomaga w, w tym, jak długo się siedzi na wodzie. No ale też z tą długością w wodzie, siedzeniu, to nie ma co przesadzać, bo sprawa jest taka, że to trzeba się przyzwyczaić, adaptacja, tak jak i do biegania. No a Hunt Run promuje takie bardzo fajne zajawki. Zresztą to, co zawsze widzę, to masa dzików u mnie na fanpage'u, która bardzo dużo morsuje. No i to się chwali. Już minuta czterdzieści trzy, ale włączyłem dopiero jak wlazłem, więc mogę sobie doliczyć pół minutki. No, nie będzie to rekord świata dzisiaj. No ale tak jak mówiłem, nie o to dzisiaj chodzi. Eee, Przyjemne uczucie takiego kolenia, kucia, kucia w mięśnie czuję cały czas. No ale to też pozytywnie, bo mięśnie się regenerują. Wczoraj wieczorem, wczoraj w ogóle pływałem jakieś godzina dwadzieścia. Yy, biegałem później godzina trzydzieści, więc dzisiaj będę zdrów jak ryba. Poza tym, z takich fajnych rzeczy, to co wam mogę powiedzieć, yy, to jest to, że nastawy bardzo fajnie działa, e, nastawy bardzo fajnie działa właśnie morsowanie. E, takie się czuję zawsze trochę taki giętki bardziej, nie? E, no i to jest takie fajne. E, chyba cienias jestem w tym morsowaniu. Siema Zuza. E, no i wieje dzisiaj, no ale to słońce to jest dzisiaj takie cudowne, że, że aż, aż, aż miło się robi. Mm. No, więc korzystając z tej miłej okazji, yy, wszystkiego najlepszego dla wszystkich dzików w nowym roku. Yy, no, żebyście przełamywali swoje bariery, możecie włazić do wody, jak jest zimno, bo <laughs> jest naprawdę fajnie. I to są, jak już widzicie, troszkę bardziej się przyzwyczaiłem, już jest mi troszkę lżej. To są bardzo zawsze takie pozytywne emocje, coś nowego się robi, no i do tego zawsze zachęca Hunt Run, bo tu się dużo dzieje, zresztą cała społeczność morsująca, wbijajcie na grupę, to tam też wam podpowiedzą, że trzeba morsować. Bardzo dużo zawsze morsów widzę. Eee, no i co? Jak już zamorsujecie, to możecie wrzucić fotkę, jak już jest dawno po tym live'ie, fotkę, że też morsujecie, to... To, to udowodnicie, że jednak cała dzika armia morsuje. Eee, no wieje dzisiaj, kurde. Jak jest, to jest też tak, że jak jest zimniej, minus dziesięć i się wchodzi do wody, to jest dużo prościej i łatwiej, bo woda jest cieplejsza. A dzisiaj woda się wydaje być zimna, a na zewnątrz jest ciepło, to jest taki szok termiczny. No i to, co polecam zawsze, to dobrze się rozgrzać. No ja trochę pobiegałem, pompek za dużo nie robiłem, ale pobiegałem sobie przed tym, żeby taką wewnętrzną ciepło, ciepło wybić. Siema Luki, Łukasz, panie Bananie, pozdro Adam. No nie trzęsę się, bo jest w miarę lekko. Łukasz już mówi, że dzisiaj morsował. Łukasz to w ogóle pan Banan, możecie go kojarzyć z wielu tam fanpage'y i, i tego, że startuje, dużo biega. Patryk mówi, że go zmotywowało i sam by wskoczył do takiej wody. No tak, Aleksander, mówiłeś przed chwilą, że nie mam trzęsawki, ale już widzę, że się pojawia. No. No, więc tak, kurczę, miło, słońce się schowało, niestety. Dobra, pięć minutek już mamy. Myślę, że na pierwszy raz nie ma co przesadzać, ale już widzę, że opalenizna jest. Wskoczyłem w ogóle w shortach, lepiej zawsze w tych, w gaciach takich obcisłych, basenowych.
Eee, bo mniej obcierają i jednak przylegają. No, proszę bardzo, jaki opalenizna elegancka. Słońce jest, jest i opalenizna. <laughs> Ale... No i nogi też się opaliły. No więc nie trzeba wcale na żadne Malediwy jechać, czy, czy gdzieś tam do Tajlandii. Aczkolwiek byłem kiedyś w Tajlandii zimą, to bardzo polecam, bardzo fajnie. Eee, no nie jest tak zimno dzisiaj, kurde. Jakoś tak się nie trzęsę, aż jestem zdziwiony. No dobra, słuchajcie, no to jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku dla wszystkich dzików. Wielkie, serdeczne aloha. I to co... Aha. No, to mamy nowy rok. Pamiętajcie, to tak po cichaczu drugiego stycznia prerejestracja o dwunastej. Specjalny link mailem. Yy, a dla całej reszty otwarta rejestracja już niebawem. Nie no, w sumie dobrze się czuję, mogę trochę jeszcze posiedzieć. Czekajcie, muszę sobie ustawić kamerę. Cyk, cyk, cyk. Zaraz będę zmieniał gacie, żeby tylko pindol nie wyskoczył na zewnątrz. Eee, no dobra, to se poczytam, co tam piszecie. No, palenizna jest. Ups, czekajcie. Eee, no dobra, to kto tam nie melanżuje dzisiaj wieczorem, ja nie melanżuję raczej. Eee, ja to dzisiaj delikatnie, jak to się mówi. To eee, jutro na morsowanko. Mam taki fajny film. Wrzucę go później w komentarzu, tam właśnie z morsowania sprzed dwóch lat. To, yy, to sobie zobaczycie. Yy, Łukasz, ty możesz kojarzyć, panie bananie, kurde. Yy, nie lubię tego zdejmowania tych gaci. Ej. Cyk. Robi się taką piękną zasłonę. Kurde, jaki ja biały jestem. Przydałoby się na jakąś solarę pójść albo coś chyba. Ech, chociaż prawdziwy dzik to w tym. W błocie się unoro i cały jest ten, opalony. Eee, dobra. No to cyk. Teraz trzeba się przebrać. Dobra, może nie będę tego poka- pokazywał, ale o, Sebastian pisze, że, że jutro y, też nurkuje. Wariat, Mateusz, y, dawaj ten, y, wyskakuj. Y, trzeba wziąć tego orła i możemy wyskoczyć jakoś na jakieś morsowanie też na dniach. No Izabela, dla ciebie też wszystkiego najlepszego w nowym roku. No, skończyłem morsić i akurat słońce zaszło. Eee, Patrzcie, jaka opalenizna. Zresztą nie jest tak źle. Nogi jakie opalone. Jeszcze mam, co śmieszne, mam jeszcze opaleniznę kolarską. Wiecie jak to biegacze i kolarze to mają taką opaleniznę, że spodnie. I patrzcie, może widać, a może nie. O, tu jest. I tu jest świeża opalenizna dzisiaj. A tu jest jeszcze ta kolarska. No może nie widać, bo słaby mam telefon i słaba ostrość. No dobrze. Yy, to trzymajcie się, wszystkiego dobrego w nowym roku. A i to co polecam przede wszystkim, jak morsujecie pierwszy raz, to weźcie sobie jakieś takie buty, załóżcie. Ja mam takie windsurfingowe, bo jednak oddzielenie się od podeszwy to zawsze te nogi strasznie, jak to się mówi, grabieją. Yy... No. Aloha dziki, trzymajcie się, cześć. I wszystkiego dobrego jeszcze raz.